I chcę to pokazać swoim klientom. Nasze najbardziej wizjonerskie pizze wykańcza zawsze osoba stojąca za ladą. Spryskuje je oliwą albo dodaje jakieś zioło. Lub sos. Liczą się gesty i dbałość o detale. A potem klient bierze pierwszy kęs. Odkrywamy, jaką moc ma pizza. Słychać chrupnięcie, które wszyscy tak kochamy gente si pizza zawsze wygrywa, pizza z piecznikami jadalnymi i niebieskimi ziemniakami.